Bartoszu? Kurde. No niestety. A jak to czas na parszywej piątce mówimy, no kurwa mać! Co teraz? No nic, yy, będziemy musieli grać jeden na jeden. Nie wiem, nie wiem w jaki sposób będziemy trenować jeden na jeden. Kto gra najpierw? Pierwszy piękny Ryan? No jak? No to już za późno, grasz. Go, jazda, zobaczymy. Graj, graj, graj.
Nie chcę nic, nic, nic wspólnego.
Dlaczego?
Bo mnie wkurwia.
Kiedy? Ej, kiedy? Kiedy? Co się stało?
Ciągle. Ciągle dokucza. Marudzi.
Co? Pierwszy słyszę, Ryan to jest wzór obywatela.
Powiedzmy sobie szczerze, ma obsrane gacie, żeby zagrać ze mną jeden na jeden lisinami. Taka jest prawda.
Legolas, zaraz będziemy grali pięciu na pięciu. Zaraz wznawiamy treningi. Co wy robicie? Dobra, nie wiem, szukamy sławek dla Legolasa, nie wiem, o co chodzi. Dobra, zobaczmy. Jeden na jeden, Darius na Darius. Ym, zaproponowane przez testree yy, ta postać. Nie wiem, stawiam na... Wiecie co, chyba znowu postawiam na Ryana. Mi się wydaje, że Ryan jest po prostu lepszym lanerem, ale testree wygrał fartem.
Trochę.
Jakiś komentarz?
Tak jak na ciebie, jeden na jeden lisinkami fartem? Mistrzu Polski ex, ex-trenerze?
Tak. No się fartem, ty tylko farcisz. Tylko farci. Też no testree będzie mógł farmić, ale...
To wziąć koszykarza, bo chcesz mnie tak pokonać?
Szczerze mówiąc, to wątpię w to, żeby testree mógł tą grę wygrać na farmę. Raczej moim zdaniem testree będzie musiał znowu wejść agresywnie i spróbować zabić. To jest moje zdanie. Na razie dziewięć do czterech w creepach. No, co się dzieje? testree. Co za agresja. Ixos zagrany stronę Rajonka.
No Ryan, Ryan!
Ten Ixos może to uratować. Tak jest, tak jest, tak jest.
O!
No nic, no zabił się, czego nie rozumiesz?
Powtórka. Powtórka.
No, no, ja, na razie jeden jeden w best of trzy.
Powtórka to nasz sponsor.
Na razie jest jeden jeden w best of trzy. Więc yy, nie wiem, nie wiem.
Łatwo, łatwo, łatwo.
Yy, dobra, co my tu mamy? Żebyś wiedziała, że pizza jest moją drugą ulubioną rzeczą, którą lubię jeść w łóżku.
Ale dlaczego akurat pizza? Ja nie lubię pizzy.
Ja lubię pizzę, ale powiem szczerze, nie powinienem jej jeść.
A wiesz co mi gościu, wiesz co gościu na fanpage napisał?
<laughs> Grubas. No.
Że ja zawsze mam te ciastka i zawsze ty mi je kradniesz. To żebym kupił dwie paczki, jedną mocno posolił, a drugą se schował.
No
No i
Normalnie na fanpage'u.
dobrze.
dlaczego tego nie zrobiłeś?
Słuchaj, Ryan, zrób to. Ja ci <laughs> tego nie zakażę.
Nie, już teraz nie mogę, bo teraz już się skapiesz.
Dobra, Michał Kraków to już było, że Namu Kamyka i Ryana pozdrawia.
Ale ograłbym cię wtedy.
Dwa na trzy było. Ym, skoro, okej, dobra, Andrzej Głowa dalej, to jest on.
Ole opluła.
Dobra, Michał Kraków, y, nie, Globox jedenaście. pięć złotych. testree, przesyłam ci pozytywną energię przed tym meczem korki. Glo od Globoxa jedenaście, kojarzysz widza, tak? Zna, znany widz, ogląda nasze transmisje zawsze z różnych e, rozgrywek.
A po co mu poz... Nie pozytywną energię mu wysyłuję, tylko kondolencje.
Dobra, dobra, morda, ty graj, ty, ty, ty grasz dziś bez, bez pozytywnej energii. Na razie jeden do jeden w naszym pojedynku jeden na jeden, oto kto zostanie w drużynie. E, teraz tak, Michał Kraków piętnaście złotych, Illuminati Veggie wygr... Węgiel lepszy od rózgi.
Ja nie wiem, jak znajdzie mi tu produkcja Rózgy, bo nie wiem, kto to ustawił, nie wiem, jak Rózga wygląda, ja nie jestem z Polski.
Niko, a nie gościu. Jesteś, jesteś moim podopiecznym teraz.
Ja, ja też nie grałem większością postaci, powiem szczerze. Nie grałem większością postaci.
Testree, jak się czujesz po przegranej?
To kliknijmy znak zapytania randomowy.
O, co? <laughs> I co?
Poczekaj, ty grasz jakiegoś A D carry?
I teraz jak wyszedłem z gry, to będziesz puszował, tak?
No.
Jakimi?
Proszę pokazać jego kamerę, <laughs> ja jestem A F K.
E, Tristaną?
Jak?
Tristaną, Jinx.
Możemy nagrać Tristaną jeden na jeden, no.
O, właśnie, widzicie co?
To gramy Tristana jeden na jeden?
Testree walczy z przeciwnikiem. Swoim największym przeciwnikiem,
To skończy.
A dalej jest w grze, tak?
cieniem.
I wygrywa.
To się skończy.
Zaraz wygram, to będzie bajer, nie?
Walcz, przepuszczuje wieżę.
Jezus Maria, z Testrim cokolwiek współpracować.
Rad, radzę ci iść do, na produkcję i ten.
Dobra, czyli teraz tak, y, gramy Tristaną.
I się zalogować.
No dobra.
Dobrze, gramy Tristaną.
No i będę ładnie umierać.
Także mamy tutaj mirror, oczywiście, jeden na jeden. Je... Tristana versus Tristana.
Normalnie.
A, a było trudno?
Nie, no druga gra zaskoczona. Trzecia.
Co? Dziad przegrał! Co? Co tu się stało?
E, przegrałem. E, bardzo dobrze, że moja zawodniczka wygrała. To jest bardzo dobre, daje motywacji, daje mi fory. E, cieszę się, że wygrała.
Chciałabym, żeby moje zwierzątko tańczyło.
E, powiedz mi, jak się czujesz po tym zwycięstwie.
No, super. Wygrałam.
No super, super, widzicie? E, spełniam marzenia, spełniam marzenia. <laughs> Pozwalam wygrywać. Testree też wygrał, marzenie spełnione e, przeciwko Ryanowi. E, bardzo łatwa gra, bardzo łatwa gra dla mnie była.
Wejdź z gry. Namo, wejdź z gry i zakład...
Czy zaprzeczasz? Czy zaprzeczasz? Do Ksaja. Ksajo, czy zaprzeczasz, że na noc zakładałeś sobie, idąc spać, potrzymaj proszę mikrofon mi przy ustach, białe rękawiczki, tak brałeś kołdrę i tak trzymałeś ręce w białych rękawiczkach i na plecach spałeś w tej samej pozycji. Mam świadków, spytajcie się Kubona, Kubon to widział. Białe rękawiczki, ty wampirze, wyssałeś mi skilla i przez to przegrałem z mamu. Wampirze, jak mogłeś mi to zrobić? Tak, Xayoo to wampir. Nie wierzycie, spytajcie się
Tak.
Co tam?
innych znapalacie? No. Co?
Nie wiem, o co chodzi, ty.
Muszę się nauczyć streamować.
Bo wy to...
Dlaczego, a dlaczego ja gadam przez ten mikrofon zawsze podczas naszych treningów?
No bo nagrywamy vlogi. Nagrywamy vlogi, które oglądamy później. To jest stream? Kasadin. Ciągle tym samym. Ja to chociaż, ja to chociaż skórki zmieniam na Lisinie. Dobra, y, zapraszamy oczywiście o dziewiętnastą, na dziewiętnastą, tak, mecz Teamu Kinguin. Już, już siadam.
Jesteś zawodnikiem, nie trenerem, możesz usiąść.
O, ja wybieram, co chcesz?
Tam mi kupi Twitcha.
Dziwaku. Dobra, e, teraz tak, e, mówiłem do Rejona.
Możemy dżinami, bo jestem monotematyczna, dobra?
Weź jakąś nami na przykład.
A co kopiesz moje picie?
Andrzej Głowa. Okej, Andrzej Głowa, patrz, Namu, twój wielbiciel, pięć złotych. Namu, gdybyś była kątem, miałabyś mniej niż dziewięćdziesiąt stopni, bo ostra z ciebie laska. Ha, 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 kocham cię.
Dobra, ale ten tekst był dobry.
Tak?
Matematyczne podrywy to jest to.
Ale ja nie wiem, ja powiem ci szczerze.
Tak to można Fredzia poderwać,
Andrzej Głowa,
No to lepsze niż
pan inżynier.
takie...
wklęsła laska.
To nie działa, jak gadasz z kobietą. To nie działa, bo to nie jest naturalne, no.
No pełna laska. Nie no, pełna laska może być.
Coś, co ty zaplanujesz, nigdy nie jest czymś naturalnym.
Prost nie.
Jest, znalazłeś kogoś? Nie.
To tak działa w życiu, no.
Musek, nie słychać cię w ogóle.
Nie słychać mnie? No
Pychać!
Ja, ja go słyszę.
Ja go słyszę słabo.
Tego pychać!
Ja, ja go słyszę.
Ja go słyszę słabo.
Tego podgłośnij.
Nie słychać mnie? Nie słychać mnie?
Zawsze.
Nie.
Halo? Musek, słyszysz mnie?
Mikro ci nie działa!
Ej, słyszysz mnie?
Mikro ci nie działa!
Komu?
Tobie.
Tobie.
Ej, słychać mnie czy nie?
Ła.
Podłącz mikrofon.
Cisza na planie. Macie grać, a nie słuchać się nawzajem.
Szukam teamu.
Ej, co się dzieje? Słuchaj, bo ja wiem, że dawno się, dawno nie zagraliśmy pod topa i po prostu dlatego jesteś stiltowany. To nie jest, że cię ignorujemy albo coś.
Nie, no co Nie.
Po prostu moim zdaniem masz ciężką linię do wygrania, prezes, bo Irelia zawsze historycznie była dobra na Kennena.
Nie.
Musisz uważać na pewno, nasz duel próbuje jeden v dwa.
If na bocie, if na bocie.
Czy mamy teleport, panie prezesie?
Mamy.
B, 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 B.
Teleportuj, panie prezesie, teleportuj gdzieś z tyłu.
Nie!
Nie, nie teleportuj.
Nie!
No mo- za późno. Gdybyś teleportował, to by zdążył, ale teraz to jest za późno. Nie teleportuj.
Nie mam egzosta.
Nie teleportuj, prezes.
Ja nie mam heala.
Gdybyś to od razu tepnął na
Heala użyłem.
Dobrze.
Oni użyli egzosta też.
miniona, to może byśmy coś zrobili. No dobra, okej.
Ja też, z tego co wiem.
Nie wiem, nie patrzyłem, ale spoko.
Wydaje mi się, że tak.
Okej, Testree zrobił dłuższego routa przeciwko tej Ewelince i będziemy grali counter ganka.
Tak, użyli.
Ryan
Ale
Czekaj, zostań
najprawdopodobniej
nie mam many.
bezpiecznie. I tak puszują.
zginie. No dobra, Ryan przeżył, dobra robota. No ja chyba nie najłatwiej się gra na tego Branda, co?
Lux jest bez many, już zaraz będziemy mogli ich pobić.
Co?
Namu, ty
Nie najłatwiej ci się gra na tego
Nie, za
się traduj z nimi.
Branda, co?
agresywnie zagrałem po prostu.
Proszę.
Dobra, jazda z nią.
Bym go z...
Chodź, wracamy.
Okej, kurwisz on.
Okej, bo tutaj widzę, że test roll coś.
Ale nie napisane jak przekleństwo, więc to nie jest przekleństwo.
If na topie, if na topie.
pięć złotych. Namu, boisz się burzy?
Podejdźcie, co może?
Okej, mamy, mamy tekst do Namu.
Zrobimy szybko.
Namu, boisz się burzy?
Ewelinki nie ma w tej dżungli. Podejdźcie.
To dobrze, bo będę cię nieźle grzmocił.
Jest!
Dziękujemy za tą, za tego donata. Dziękujemy za tego donata. Nie wiem. Pokazać gimnazjalistom kobietę. To jest dziwne, no ludzie, no.
Jezu, co to jest?
To nie są dobre teksty, wam nie pomoże to w Namu. Namu na razie jest na smoku, razem z Testrim.
To mi się podobało.
A kto skrował tego smoka?
Eee, testree?
Dobrze, Testree, jestem dumny z ciebie.
Sprawdziłem dżunglę.
Na chwilę się odwróciłem, czy mi się wydaje. Ej, naprawdę się spociłem.
<laughs> Odejdź, nie! Odejdź ode mnie!
Bo ja nie używam deodorantu.
Ty chyba, ty chyba się po prostu nie myłeś wczoraj.
Ja, czy dezodorantu. Nie, no, nie, myłem się właśnie wczoraj. Od wczoraj się nie myłem.
No, no czuć.
Ja nie używam, bo mężczyzna musi pachnieć jak mężczyzna. E? Namu, co ty na to?
No nie.
No, to już jest lepsze.
Chodź.
Ej, miałeś mi pomagać. Okej, bijemy się na bocie. Muszę, komunikuj się coś. Teleport, czy mamy teleport, prezes? Teleportuj!
Nie.
Nie masz H P. Okej, Musek chyba nie żyje.
O fuck.
Jeszcze Bransze, nic nie powiedziałeś, Ryan. Dobra, uwaga, biorę was za mordy, bo... Biorę was za mordy, bo, bo przegrywamy. Testree. Jak oczy, one nie ma many. Tak jest.
Tak, nie mam nic.
Obiją mi wystarczy.
Nie mam testree jak.
Wystarczy teraz iść na reda.
Idźcie na bota, tam jest Brand. Czy Brand jest obity?
E, tak?
No w sumie to w ogóle go nie.
Idźcie na bota dive'em, Orianna i Lee Sin.
No chodź!
Orianna i Lee Siną na bota. Graj rybą, graj rybą.
No jak mam grać? No
Chodź do
Nie widzą
jak
przodu.
mnie, widzą mnie, widzą mnie.
grać?
Co z tego?
No ona tu jest sama.
Ona nie ma many! Ona nie ma many, nie ma wieży! Ryan, zdejmij spodnie, pizdę masz?
Jezus Maria. <laughs> Co to jest?
Dobrze, wystarczy. Smok, go smok! Nie pchajcie tego, to sobie sfarmi to musek. Zgryzujcie mu linię.
Nie jest frizowana.
Czekajcie, weź.
No, no, no. Branda za ściany. Testree. Dobrze bardzo.
Kamyk, weź pójdź na bota do nich, ja tą Irelią się zajmę na razie.
Wykop... Ojej, łopanie.
Możesz na minę przyjść?
Uciekł.
Zostaw smoka, Ryan, zostaw smoka.
No dzięki.
Idź na mida, popchaj.
No zostaw mnie!
Do kogo ty mówisz?
Do smoka.
Okej, idź mida, przepchaj.
No kurwa!
Albo umrzyj.
Musisz Ghosta chyba odpalić. Idzie Kennen, bejtuj, bejtuj, Ryan, bejtuj. Podchodź, tak jest.
Ale ktoś tu jeszcze jest, bo użyli tego dziwnego tego.
Co z tego? Kennen jest.
Pomożesz mi? Kamyk. Kamyk.
Go, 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 go!
Co?
Tak.
No dobra, ale za to prezes ma killa. Prezes, bij się, masz ulti? A nie masz, przepraszam, to się nie bij.
Dobra, mamy ją, spokojnie.
Czyli nie wzięliśmy mida, bo poszedłeś się pobawić, tak?
Ja wracam na mi...
Włączył się debil.
Nie, tu jest Ewelinka z tym. Pomożesz się?
Idę.
No to próbujcie to popchać autoatakami.
Nie, no nie popchamy.
Pojedyncze autoataki mogą być.
Idę się zabić, na razie.
No to tak, okej, ej, jest tu Lux, to teraz to już się wycofaj na, na mu, bo tu jest Ewelina.
Ojejka! Ja ciągle żyję, dam radę.
<laughs> Jak ona jest dzisiaj na chillu.
Jakie to było, jakie to było dziewczęce. Ojej.
Dzięki, testree.
Dobra. Trzymajcie tu presję lub uważajcie na Ewelinę. Nikogo nie ma na linii, gdzie jest prezes. To znaczy, że coś kombinują.
Dobra, ja wierzę.
Moim zdaniem mogłeś tylko
Cofaj, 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 cofaj,
Tak
walnąć kół i się wycofać.
stary.
bardzo, tylko się nie
Wow,
Byśmy wzięli mida.
wyjebcie.
wow, wow, wow.
Lol.
Miałem W jeszcze.
Ej, jest tower, możemy jeszcze smoka wziąć.
No dobra, wzięliśmy mida, no. E...
Mam ją, mam ją! Dobra, flashowała.
No ja, ale żeś tą kulkę zagrał. Dobra, W uwaga, Irelia na plecach! Trzymajcie się razem! Musek, wracaj do nas! Musek!
No ładnie, dobrze, zabijam.
Musek, musisz się razem trzymać nas!
Jestem zajęty.
No, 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 no dobra.
No co, no ograł, no!
Dobra, morda. Dobra, pchajcie mida, Irelia nie ma odpuszu. Tylko że Brand może zaraz przyjść, ale on jeszcze pięć sekund czy dziesięć zanim przyjdzie. Weźcie ile się da, ale uwaga na Branda.
Amu.
Masz.
<laughs>
Dobra, wycofać się. Wystarczy, wystarczy. Wycofajcie się, zgarnijcie falę na topie. Musek, masz falę na topie! No chyba włączył się debil.
No, znowu debil mu się włączy.
To jest chyba debil.
To jest, to jest, to jest dobry debil.
<laughs> Jeszcze debil przeżył! Nie! Nie!
Minus pięćdziesiąt punktów za debil. Nie, żartuję. Nie, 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 nie. Dobrze to zagrał Musek. Wolę tą wcześniejszą walkę też.
Smok.
Dajmy mu, dajmy mu dziesięć, da, żeby miał minus sto. dwanaście punktów mu dajmy.
Teraz chodź na smoka.
No już żal mi troszeczkę Muskowi. Stara się jak może.
Ja muszę...
Wyci... Bota! Wchodzicie w Irelię, ona jest sama, Irelia jest sama.
Idzie do was Ewelinka chyba.
Kennen i Orianna, go, go, go!
Nie no, są... Jesteście trzech na pięciu.
Go, bicie, jest sama Orianna!
No, są trzech na pięć.
Mm.
Ale jesteście trzech na pięć.
Dalej, dalej, to jest support Lux! A, Testree nie żyje.
Mm.
To
Jest są trzech na
No
dlaczego Testree nie żyje?
pięć.
to jesteście dwóch na czterech.
Ja pierdolę!
Jeden.
Na mój inhibitor chodź.
Czemu żeś tam wszedł?
Znowu to zrobiłeś!
Czemu żeś, czemu żeś tam wszedł?
Kto?
No Ryan wszedł w krzaki, Ryan wszedł w krzaki, bez sensu.
Nie!
Co on zrobił w ogóle? Jezus Maria, Ryan, no, no po prostu muszę ci odjąć.
<laughs> Nie!
Dajcie tak, żebym miał minus pięćdziesiąt punktów,
Warduj tu.
Nie mam
Tu zwarduj.
Ryan, poproszę.
warda.
Jak to nie masz warda?
Nie no nie, minus sześć punktów nie zabiorę.
Jakie punkty ty tobie zabierz?
Minus...
Je.
Dziesiąt.
Przestali robić, sprytni są.
No.
Dajesz.
No w końcu, Word i W! Tak jest! Tak jest!
Nie, nie, nie.
Nie!
Ej! Jeden na pięć, jazda!
<laughs> Ale myślałem, że tak. Nie
No, a,
Pięć na jeden!
udało się.
a to Kennen za W F K, no.
Tak? Musek?
Ej, ale to było łatwe do ukradnięcia, wiesz o tym prostu.
No wiem, wiem, nie udało.
A i debil i tak kasuje.
Oje.
O, o, kasuję, kasuję. Masz kwiatek!
O!
Dobrze, na szczęście, na szczęście mam mózga w drużynie, ja nie wiem.
Ale stylowo!
Dajcie debilowi dwadzieścia punktów na tą grę.
Lol.
Plus dwadzieścia punktów, no.
No nie udało
On nie może być na minusie u nas, bo to jest bez sensu. Bo te punkty stylu wyglądają bezsensownie, kiedy on ma minus siedem. Czytać wam ten. Jak jeden na jeden?
No zdążymy, tylko musimy zagrać to teraz, bez przerwy.
No wchodzimy do gry. Czemu tu jest ty tyle błota, Musek?
Bo...
Co to jest?
Bo on jest szczurem z bagien.
Właśnie.
To tam jest szczur z bagien.
Yy, Kamyk, ustaw rolę.
Miłość o sobie dała znać, co poradzić na że miłość przyszła właśnie dziś.
Co?
Co ty robisz?
Co się stało, Musek? Z czego się śmieje?
Liżesz to błoto?
Nic, bo ja tam moje rzeczy, nie? Tam patrzę, czy mi do kosmetyczki zaglądasz, czy nie, a weź taką kwiatkiem kufla.
Co ty robisz?
No ty mi to... Co się stało, Musek? Z czego się śmieje?
Liżesz to błoto?
Nic, bo ja tam moje rzeczy, nie? Tam patrzę, czy mi do kosmetyczki zaglądasz, czy nie, a weź taką kwiatkiem kufla.
No ty mi to... To tu jest moja woda!
Kufla wyciąga. Okej.
Gwiazdy chyba twym oczom oddały.
A co masz w tych rzeczach? Opowiedz, co dzisiaj ze sobą wziąłeś, szczególnie w tej torebce mnie interesuje.
Torebce? Jakie torebce? To jest kosmetyczka.
No co to jest? Co masz kosmetyczne?
Coś, czego nie znasz. Produkty służące higienie.
No to rzeczywiście mogę, rzeczywiście mogę mieć z tym problemy.
O!
Sorry.
Rzeczywiście mogę mieć z tym problemy.
Przypominam, o dziewiętnastej rusza transmisja pierwszego oficjalnego
Na sklepu padła.
Pijany? Okej, dobra. Nie pozdrawiam. Gierka, gierka, akceptuję Muskowi. Proszę bardzo, Musek sprząta. Takie rzeczy na Team Frenzy G G.
Co?
Musek jako sprzątaczka.
To już tego?
O, wielka szkoda, bo gdyby ktoś tutaj teraz
Już padła.
Ale ona była już lounge?
nadeptał i nabrudził, co?
To było już...
No.
Tak.
Ha.
Dobra, jesteśmy w grze. Kto banuje? Orelka, co banujesz?
A
Szybko! Kamilę banuj. A, a, dobra, to jest tylko zaznaczenie, co masz wziąć. Dobra, przestraszyłem się. Dobra. Pod Heralda? No, jeżeli przeciwnik robi Heralda, to wiemy, no, kolokwialnie mówiąc, że jesteśmy bardzo, w bardzo ciemnym i głębokim miejscu.
<laughs> Nie, dwanaście do trzech. W każdym razie, Fryderyku, ja tutaj zastanowiłem się i wymyśliłem coś bardzo ciekawego, bo mówi się o The Lordzie, że coś tam, coś tam, Wi-Fi kabel, o Ulajcie również jest.
Tak, to będzie Herald.
A ja proszę bardzo, Tabasco ułożyłem. Już za chwilę złapiesz guza, wchodzi w dżunglę Wojciech Gruza. <laughs> Nie, no całkiem okej, całkiem okej chyba wyszło.
Dziękujemy, dziękujemy tutaj za, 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 za to rymowankę testree. Całkiem okej, całkiem okej. Czyli kto załapał największego guza? Zobaczmy, Nautilus zero trzy, równo w Sługusach. Rek'Sai troszeczkę do przodu w Sługusach, ale to ta... Pisior?
<laughs> Czy posior?
Hmm? Czy posior?
<laughs> Pisior czy posior?
A może jesteś ekstremistą?
myślę, że w pół godziny.
Co?
Eks.
Może Korwin? E? A, czy przecież... No, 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 tak? Głosowałeś na Korwina? Czy nie chcesz się przyznać?
Oczywiście, że głosowałem na Korwina.
A co, jak, co jakbym ci powiedział, że też...
No, no to szacun, no.
Szacunek dla Wedziego. O, co ja pokazałem? Jezus! Szacunek dla Wedziego. Szacunek dla Wedziego. Nie, przez przypadek chyba coś źle pokazałem. Tak mi się wydaje.
Patrz, mamy sługusa nowego.
No i dobra. Yy...
Ja, że ja się spociłem? No tak, no taka rozgrywka, moi drodzy. No ja się spociłem, ja się spociłem.
Okej, teraz tak, tutaj, tutaj mamy...
Zawsze lubię oglądać Polaków, którzy grają w League of Legends na naprawdę świetnym, dobrym poziomie.
Dobra, to wspomnijmy jeszcze tutaj o y, innych polskich drużynach. Drużyna menadżera Pakeja, może niektórzy znają, Patryk Jończyk, menadżer, y, przegrała już mecz, bo Wysek Elit, y, zawodnik w dżungli, y, zaspał na mecz o dziewiętnastej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja powiem tak, z mojego doświadczenia, Wysek Elit był osobą, która kręciła się dookoła tego środowiska ex-dotowców, tak? Bo ex-dotowcy przychodzili na Lola, między innymi Superaze, Nikutazja, Over, bardzo dziwna. Bardzo dziwna. E, więc to było to out, out of mind, o którym wspominałem i no, Jeżeli Wysek zadało się ludźmi z Doty, to nie jest to dobry znak dla mnie, powiem szczerze. Tak, yy, bo ci ludzie są na tyle dziwni. No kto nieogarnięty nie potrafi na dziewiętnastą wstać? Co on chodzi spać o piątej?
No musiał, no musiał się położyć.
Szczerze? Pewnie tak. Nie, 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 nie muszę się położyć.
<clears throat> Tak, tak, tak.
Ja znam tych ludzi z Doty, to są ludzie, którzy od dwudziestej czwartej do dziesiątej rano grają, a w resztę dnia śpią.
Mhm.
To, to nie ma innego tutaj wniosku.
No trochę rozlegu- rozregulował mu się.
Przegrał mecz. Ty, czy to nie jest Polskie? Legia, która nie składa papierów, zawodnik, który y, y, zasypia na dziewiętnastą na mecz, out of mind, y, przegrywa, dostaje walkover, to jest na serwerze zachodnim i cała drużyna nagle w popłoch. No cóż, za duet koreański może, ale koniec końców Nuclear i Chey to nie jest wybitny duet. To nie jest wybitny duet. Ym, kojarzę go. I to jeszcze ja mówię. A wiem, że większość osób w ogóle nic nie wie o scenie koreańskiej. Ja, ja kojarzę ten duet, tak? Chey grał w Jin Air, Nuclear, no nie przypomnę sobie, z kim on grał. Gugerem, Solem, teraz z Kongdoo Monsters chyba? Przez jakiś czas grał. W każdym razie, no, mniej znani zawodnicy, jacy są słabsi. Czy to jest dobra odpowiedź konkretnie dla, yy, widzę tam krzesła kranu w studiu. Czy to jest dobra odpowiedź dla H dwa K po Forgivenie Wanderze?
Mhm, mhm.
Może musieli się ratować. Po prostu H dwa K, późny okres w sezonie, kogo by wzięli zamiast Forgivena, nawet jakby Wander został.
Co z Wanderem zatem?
Zakładam, że znajdzie jakąś drużynę dla siebie yy, na poziomie Euro.
Lord zawsze mówił, po takim stąpie, po takiej przegranie idź do łazienki, przemyj twarz zimną wodą, wróć.
Delor tak robił, tak?
Tak, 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 tak zawsze radził.
Tak, o, brrr. I tak mówi do siebie, imię go Paweł, Paweł Szabla myje twarz.
<laughs>
<laughs> Nie, jak zwykle nie potrafię rymować, ale wyobrażam sobie Delorda, który to robi, powiem ci szczerze.
Mhm.
Zresztą bardzo mi się, najbardziej mi się u Delorda podoba, nie pamiętam, czy to u Delorda było na streamie, jest taki, wiesz, gif, jak jest y, subskrypcja, że on takie coś robi, że tak klaszcze w rękę i mówi pewne słowo i mi się bardzo to podoba, to jest takie typowe Delordowskie.
Mhm. A, to... Aha, aha. To u Remigiusza jest chyba właśnie.
U Remigiusza?
Tak, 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 na...
Bardzo mi się podoba, ale ten filmik, chodzi mi ten filmik, yy, gdzie no bardzo zły był Paweł Delord Szabla na Solokiu.
Mhm, mhm. Kurczę, kurczę. Tak. Zobaczymy, z jakim podejściem Paweł wchodzi do tego meczu. I...
Troluje typ. Troluje typ, zobaczymy, nawiązanie do tego filmiku oczywiście. E, no i dobra, zobaczmy. E, najbardziej wyróżniający się zawodnik ze strony superdrużyny. Po tym pierwszym meczu, spójrzmy, mieliśmy tam... Wiesz co, Nautilus sobie radził ok na linii. W sumie, wiesz co? Chyba rzeczywiście trzeba tutaj wyróżnić e, e, jakąś tam Master Mash, dobrze pamiętam? E, Master Mush, przepraszam.
Tak, Master Masz.
E, radził sobie nieźle Nautilusie, jako jedyny linii nie przegrał. Tak naprawdę. Bo na środku iśmy, Sebek X, e, potem e, w zabity Sugusach.
Mhm. Ale też zauważ, jak Ice Beast to chodził po mapie, wiesz, gdyby to był taki faktycznie e, żywy pojedynek jeden na jeden, to, to wydaje mi się, że mimo wszystko byłoby bardzo ciężko utrzymać się.
Raczej pierwsze spotkanie było w lesie, w nocą to inaczej
Kamyk, machota.
A weź spróbuj tak chodzić jak ten, jak, yy, jako ma...
nic.
<laughs> Nie no, musisz bardziej.
No ej, dzisiaj pełno cosplayerów w tej grze.
Tak o.
<laughs>
O, ja cię pier...
Win może mieć...
<laughs>
Jezu!
Dobrze.
Jutro jest charytatywny stream chyba.
Ała, rozwaliłem sobie rękę tym.
Talia.
Rękę ci urwało.
Ała. Nie potrafię chodzić jak, jak Dendrofil.
Jezu, nie trafiam autoatakami. Chodź.
Dobra, co się dzieje teraz?
Nie!
Y Ej, Kamiński, jak przyjdzie do ciebie Graves, to zabijecie dwa w dwa.
Nie zgadzam się! No bo ten Exos musi być trzy lata wcześniej, jak ona wchodzi w nas, a nie jak...
No byłam za daleko, no muszę.
Leć Graves, leć Graves na bota.